Cześć widzowie, z tej strony Pawelo. To już trzecie podejście do nagrania tego odcinka, więc zostawcie łapkę w górę, suba i lecimy. Ogólnie widzowie, możecie napisać w komentarzu, czy wolicie, jak gram w Minecrafta, czy w Brawl Stars. Bo mogę nagrywać z Minecrafta albo z Brawl Starsa. No to zagramy sobie duoski. Zobaczymy, czy trafimy na trolla, czy na jakiegoś normalnego teammate'a. Czemu się nie da dołączyć? Nie no. Okej, dołącza mi. O, gramy TNT Rusha, no dobra. Tak też można. Widzowie, w ogóle jestem najlepszym klikerem w Polsce. Bo jestem... Kurde. Jestem tak dobry, że widzowie, wyklikuję ogromna ilość CPS. Tylko niestety DPI się trochę zwaliło i nie mogę go ustawić. Oj. Oj. Widzicie, jaki Pawelo Speedbridger? Jak się poci. Dobra. Już mój teammate żelazny. No nie, no naprawdę. Ci teammates trolują czasami w tych grach, naprawdę. W ogóle, no w sumie już nic. Wbijcie na kanał Wadamoxa, bo no, niestety, okej. Ja. Ale to jest dziwne. Się da. Aha. Fajnie, że się da kupić tylko pół staka bloków. O! TNT Jump jakiś poleciał. <laughs> TNT Jump na Coxcrafcie chyba niestety tak średnio działają. Ale drag clicker. 1 CPS drag clicka. Mój teammate już kurde. Lecimy w takim razie. O Jezu, ale mnie obróciło. O nie! Sadgę trochę, bo widzowie, normalnie bym nie zginął, ale no laga dostałem, to wcale nie tak, że jestem strasznie słabym graczem i nie umiem grać w tą grę. Nie, to nie tak. To nie tak, jak myślicie, widzowie. Dobra. Wszystko idealnie wymierzone. Mój teammate oczywiście źle mocno. Oho, podjazd. Kurde, nie trafiłem. Nie wiem, czy widzowie warto. Kurde, bo... Dobra, chyba odpuścił. Lecimy w takim razie na niego.
Niestety, widzowie, zostałem zabity przez Tynka Miał. Niestety na tym serwerze są lepsi gracze niż na Craftplayu, na którym ten odcinek miał pierwotnie zostać nagrany. Ale niestety, widzowie, no niestety to się nie udało. O, jakiś biały podjeżdża. Wystakowany. Niestety nie jestem takim speedbridgerem, jak myślicie, widzowie. Nie umiem speedbridge'a jakoś genialnie. Umiem jedynie na takiego prostego speedbridge'a. Niestety DPI się to zwaliło. Nie wiem, czy już mówiłem, ale mam nadzieję, że tak, bo tak to nie byłbym prawdziwym youtuberem. Oczywiście miałem powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę i subika, bo to pomaga mi się rozwijać. Co ja w ogóle pierdzielę? Nie pomaga mi się rozwijać, bo mam 0 subów. Sadkę. Jak na 1000K. O, w ogóle TNT mi się. No, to jest to TNT. Aha, fajnie, że mi się nie kliknęło. No super, widzowie. Eleczka dla Paweleczka. Sadkę trochę. Oczywiście, że tragiczna mapa. No dobra, no ale że nikt na niej nie gra, to zagramy my. My będziemy tymi jednymi wyjątkowymi graczami. W ogóle, nie no, wychodzę tak naprawdę. W ogóle napiszcie w komentarzu, czy wygracie w Minecrafta. Bo jak gracie tak samo jak ja, okej, to mam nadzieję, że rozumiecie, widzowie, że rozumiecie chyba mój ból, że niestety nie da się grać na Craftplayu, w ogóle gramy na zabawkach, więc bardzo fajne, bo to jest najlepsza mapa do... O. Znaczy, no chyba druga najlepsza w sumie po farbach. Sorry, jeśli słyszycie jakiś dźwięk w tle, ale niestety muszę, trochę mi niewygodnie jest. Boże. Normalnie na swoim komputerze bym to spokojnie zrobił, tylko jestem ciekawy, czy cały czas Szymek tu ma admina, bo w tych odcinkach są na Oho, mój teammate to jest taki typowy byciarzek. Dobra, ich no tak średnio lubię. Szczęście, widzowie, to nie jest TNT Rush i każdy nie ma 100 miliardów. O, kupiłem tylko 16. <laughs> Typ co odpalony chyba jest. No, ja nic nie sugeruję, widzowie. Może ty po prostu mnie drag klika, jak ja. Niestety klepa na tych DPI jest trochę zebana. Znaczy zwalona, widzowie, tak. Zwalona, nic nie słyszeliście. Muszę się klepać butterflyem, a ja nie umiem butterfly'a.
Typ co zlagowany, także nawet nie zniszczył nam beda. Aha, zniszczył, bo drugi wleciał. Dobra, widzowie, obudowujemy tak, żeby jeszcze myśleli, że mamy tego beda. Kupujemy TNT. Kupujemy to. Kupujemy dużo bloków. Raz, dwa, trzy. A, nie wybiło mnie. No oczywiście. No i jeleczka, no. Jestem tragiczny w tą grę. Nawet TNT jumpów nie umiem. Dobra, to już widzowie szósta minuta tego odcinka. A ja nawet cały czas nie dotarłem do jakiegoś fajnego poziomu rozgrywki, bo cały czas mnie rozwalają. Mam nadzieję, że w ogóle będę miał teammate'a. Mam na szczęście. O, to jest ta mapa dziwna. Mój teammate już spadł. Ej, co za życie. Czemu ja muszę mieć trolla w teamie? Czemu to jest tak zawsze? W ogóle Wadamox widzi mojego potężnego drag clicka. Dobra, sobie walimy Godbridge'a, widzowie. Oczywiście się nie udało. Zapomniałem, że jestem Pawelo i ogólnie nie umiem grać w tę grę. Też bym strollował. Mój teammate stoi w miejscu. Gdyby nie moja genialna obudowa drag clickiem, to byśmy już przegrali, znając życie. Czemu się nie kupiła drugą? Przecież jestem genialnym drag clickerem, widzowie. Kolejna próba Godbridge'a, kolejna nieudana próba Godbridge'a. Ale mi się palec spocił. Aha, ktoś nas podjeżdżał. O! To jest jakiś typek. Typeczek. O nie! Strapowałem się sam. Jestem fatalny w tą grę. W ogóle widzowie możecie napisać, czy wy umiecie drag clicka, bo w sumie możecie napisać, czy umiecie. Co się dzieje? Czy mi się drag click nie uznaje? Aha. Że mi draga nie uznaje? Typcy zlagowani na tym serwerze są z makro grają. No nie da się naprawdę na tym serwerze grać. Ej, nie uznaje mi double clicków. Kurde, jak na Craftplayu. Aha, że drugie TNT? To niezły spoceniec. Typ, co myślałem, że sam się strapował. Dobra, jestem 30 potężnym graczem. Chociaż po prostu Wadamox ma taki komputer, że jak mi się pali, to... O, o. Ale strefka! No nie! Ile on ma HP? A nie ma napisane. Przecież on miał z pół HP. Widzowie, kolejne L. Dobra, myślę, że jest 12 minut tego odcinka, więc jeszcze jedna ręka zdążymy. No Boże, to jest ta mapa z kaczuszkami. O! Że dzień się stał?
No ja to lubię, lubię to. Jednak jestem nie takim fatalnym graczem, jak myślałem, że jestem. Jednak mój normal... Oho, wyszedł niebieski. My mamy morskich naprzeciwko siebie. I ja nie będę. To jest typowe spoceńce, widzowie, na tych... Oho, już spadłem. Widzowie, niestety na tym komputerze nie ma makro. <laughs> Chociaż i tak nie używam makro. Kurde. No, na tym naprawdę, na tym komputerze to się nie da drag-klikować, ale to jak tutaj mi... Okej. Są niebiescy, jednak nie morscy. W ogóle na tym komputerze, tak jak mi uznaje cheatera, to czy tam normal klika, to nie uznaje mi nigdzie naprawdę. Na żadnym komputerze bym nie takiego cheatera nie zrobił. Łatwo. Essa tak zwana, widzowie. Mamy emeraldziki w takim razie. Dobra, widzowie, w ogóle kupiłem sobie nową myszkę, która aktualnie do mnie jedzie. A dokładnie Bloody A70. Pewnie słyszeliście już o tej myszce, ale no ogólnie no mam nadzieję, że fajnie się będzie na niej grać. Bo na razie na moim Bloody A90 się całkiem fajnie gra. Co mogę kupić za 4 emeraldy? Nic. Perełkę sobie kupię. Dobra, kupię sobie żelazny secik. Dobra, widzowie. Gramy jak typowy gracz. O, coś tam leci. Mogę wykorzystać moją perłę w dobry sposób, ale ja wykorzystam ją w tragiczny sposób. Mam nadzieję, że nie będę musiał się tym klaczować, bo no już 11 minut odcinka. No cóż. Jestem drag clickerem. Chociaż tak naprawdę... Ej, ty no. Nie da się na tym drag klikować. No dobra, teraz mi zaliczyło, ale... Tak normalnie to naprawdę mi nie zaliczy. Przynajmniej Coxcraft nie ma tylu błędów, ile ma Craftplay na przykład. To jest plus. Zielonych podjeżdżać, widzowie. Czy warto? Może by złotych podjechać. Złoci... A złoty został z bedem.
A morscy nie mają beda. Ty, no to zieloni zostali z bedem. Żółci zostali z bedem. Nie misnę, mam nadzieję. O nie. Widzowie, to było najgorsze użycie perły w moim życiu. Co ja zrobiłem, naprawdę. Ja sam się zabiłem praktycznie. O, w ogóle typ mój z diaksetem. No i tak się pewnie wali. Dobra, kupuję sobie. Nie, nie opłaca się. Dobra, jednak się opłaca, bo widzowie nie mam co kupić. Co jeszcze kupić? Co mogę kupić? Nie mam co kupić. Dobra. Aha! Teraz mi się drag uznaje, widzowie. Co ja zrobiłem? O, podjeżdża nas jakiś morski. Mam nadzieję, że amator morski. A nie, jednak gra z makro. Mam nadzieję, że mój teammate się już odrodził, bo szczerze... No i nie mamy beda. No niestety. No Jezu, nasz typek gra z makro. Znaczy przeciwnik gra z makro. To nie jest teoria, to jest prawda, widzowie, niestety. Miałem nadzieję, że ta ręka potrwa jak najdłużej. Morscy nie mają beda. My też nie mamy beda. A nie stać mnie. Potrzebuję jednego żelaza, okej. Shoot me now. Typa tak laguje. Ale dostał strefkę. Łatwo. Został zastrefowany przez najlepszego gracza w Polsce. Czyli Pawelo. Dobra, już jak kończymy tą gierkę. Chociaż wydaje mi się, że raczej ją przegramy. Aha, widzowie, to nie działa to. Okej. Sobie kupię firebola. To ta rotacja tych fireballi to jest tragedia. Mam nadzieję, że to się uda. No takie podejrzane te hity, nie powiem. No jeszcze zagramy sobie jedną i kończymy, widzowie, tak naprawdę. No, fajna mapa, bo farby. No ale widzowie, jak skończymy tą arenę, to już na pewno koniec, bo... Ale naprawdę na komputerze wiadomo, gra się 4 razy lepiej niż na moim. Bo widać, jakbym ja miał taki, to bym umiał, ale tak to niestety, widzowie, trochę gorzej. Mam nadzieję, że w ogóle jakość tego filmu będzie całkiem, całkiem okej. W ogóle aktualnie sobie patrzyłem na...
W sumie nie wiem, czy nie lepiej klikać wskazującym tak nie do przygotowania, tylko tak normalnym, taki drag klikiem. Aha. No, <laughs> czy miał żelazny set? A, mi się zdawało. Kurde, to DPI. Nie da się z tym żyć, naprawdę, widzowie. No, typ ma nick WWW. Typ, co się buduje endstone'em. To niezły. <laughs> No dziwne hity trochę, nie powiem. Chociaż nie umiem się bić na tym DPI. Jakbym umiał je ustawić, to jeszcze spoko, ale tak to tragedia. Typ, co w ogóle przez ścianę zniszczył łóżko. Ten Striczu to gdzie jest? A myślałem, że to jest ten Striczu. Ja pierdzielę, widzowie. Przynajmniej arenka będzie krótka, będziecie mieli co oglądać. Co ja mogę kupić za te 8 złota? Niestety nie ma tu żadnego youtubera, z tego co widzę. Co można kupić za 9 złota, widzowie? Co? Nic. Później według nich zadaje dziwne hity. Mam nadzieję, że kiedyś będę miał taki komputer. Dobra, widzowie. Ja muszę tutaj, lecimy do... No tutaj... Niestety, widzowie, nie ma żadnego w ogóle. To nie ma żadnego youtubera, z tego co widzę. Tak w ogóle, widzowie, możecie też napisać, jaką macie myszkę, jeśli gracie na telefonie. Dobra, jeszcze sobie chwilę poskaczemy. Jeju. Zapomniałem, że jestem tragiczny w skakaniu. Jak i w Bedwarsy. No ale widzowie, dobra. W takim razie, elo, Pawelo. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jak zostawicie łapkę w górę, to nagrywam kolejny odcinek na komputerze Wadamoxa. No i dobra. Elo! Pciu.